Cześć! Znajdujemy się na S S P w Nowej Wsi Kwidzyńskiej. Jest z nami.
Kowind.
A Nowa Wieś Kwidzyńska znajduje się w województwie pomorskim, powiecie kwidzyńskim, gminie Kwidzyn. Po intrze zapraszam na prezentację. Także zacznijmy od prezentacji tego przejazdu kolejowego. Kategoria C firmy Scheidt and Bachmann, dwa sygnalizatory. Również mamy dwa gongi G Z T trzydzieści, chociaż nie wiemy, ile działa, bo dopiero tu przyszliśmy. Proszę bardzo, sygnalizatory LEDowe. Jak zawsze na takich Scheidt and Bachmannach polnych, przynajmniej nowiutkich. Tam mamy budę, do której zaraz podejdziemy.
Zniszczona trochę już.
Proszę bardzo, to jest ładny widoczek w szczerym polu.
Na górki.
Na górki wszelkie.
To Wisła płynie to tam. Dalej Wisła.
No, to spoko. Także my teraz się przenosimy dalej. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer dwieście siedem, a tak dokładnie na setnym kilometrze i trzysetnym metrze tej oto linii kolejowej.
To przypadek.
Tutaj mamy szlak na Malbork i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Brachlewo.
I ładny widok na wiadukt ceglany.
Na taki wiadukt fajny. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Grudziądz i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Kwidzyn. Tak wygląda ten oto przejazd kolejowy z drugiej strony. Tutaj mamy budę sto trzysta, ładnie, fajny zbieg okoliczności.
Dziwne dojazdy z drugiej z tej strony. Stoimy po pole.
Z jednej, z jednej strony chaszcze, z drugiej strony chaszcze. Fajny dojazd tu mają, naprawdę. Chyba tylko traktory. Także dobrze, my teraz czekamy na przelot pociągu Regio relacji Malbork-Grudziądz. Zapraszam.
Przeleciał nam regio relacji Malbork-Grudziądz. Ja zapraszam na ciekawostki. Na tle pięknego widoczku ciekawostka o Nowej Wsi Kwidzyńskiej. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem Nowa Wieś Kwidzyńska należała do województwa elbląskiego. Także dobrze, to już było na tyle z tego miejsca. Zdawali dla Mati zero osiem oraz cześć!
Kowind.